Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Za czasów Heroda, króla Judei, żył pewien kapłan imieniem Zachariasz z oddziału Abiasza. Miał on żonę z rodu Aarona, a na imię było jej Elżbieta. Oboje byli sprawiedliwi wobec Boga i postępowali nienagannie według wszystkich przykazań i przepisów pańskich. Nie mieli jednak dziecka, ponieważ Elżbieta była niepłodna. Oboje zaś już posunęli się w latach. Kiedy Zakaria, Zachariasz według wyznaczonej dla swego oddziału kolei pełnił służbę kapłańską przed Bogiem, jemu zgodnie ze zwyczajem kapłańskim przypadł w udziale los, żeby wejść do przybytku pańskiego i złożyć ofiarę kadzenia. A cały lud modlił się na zewnątrz w czasie ofiary kadzenia. Wtedy ukazał mu się anioł pański stojący po prawej stronie ołtarza kadzenia. Przeraził się na ten widok Zachariasz i strach padł na niego. Lecz anioł rzekł do niego: nie bój się, Zachariaszu, twoja prośba została wysłuchana. Żona twoja Elżbieta urodzi ci syna i nadasz mu imię Jan. Będzie to dla ciebie radość i wesele i wielu cieszyć się będzie z jego narodzin. Będzie bowiem wielki w oczach Pana, wina i sycery pić nie będzie i już w łonie matki napełniony zostanie Duchem Świętym. Wielu spośród synów Izraela nawróci do Pana ich Boga. On sam pójdzie przed nim w duchu i z mocą Eliasza, żeby serca ojców nakłonić ku dzieciom, a nieposłusznych do rozwagi sprawiedliwych, by przygotować Panu lud doskonały. Na to rzekł Zachariasz do anioła: po czym to poznam, bo sam jestem już stary i moja żona jest w podeszłym wieku. Odpowiedział mu anioł: ja jestem Gabriel stojący przed Bogiem i zostałem posłany, aby mówić z tobą i oznajmić ci tę radosną nowinę. A oto będziesz niemy i nie będziesz mógł mówić aż do dnia, w którym się to stanie, bo nie uwierzyłeś moim słowom, które spełnią, spełnię w swoim czasie. Lud tymczasem czekał na Zachariasza i dziwił się, że tak długo zatrzymuje się w przybytku. Kiedy wyszedł, nie mógł do nich mówić. Zrozumieli więc, że mieli widzenie w przybytku. On zaś dawał im znaki i pozostał niemy. A gdy upłynęły dni jego posługi kapłańskiej, powrócił do swego domu. Potem żona jego Elżbieta poczęła i kryła się z tym przez pięć miesięcy, mówiąc: tak uczynił mi Pan wówczas, kiedy, ujrz- kiedy wejrzał łaskawie, by zdjąć ze mnie hańbę wśród ludzi. Oto słowo Pańskie.
Zapraszam wszystkie dzieci, aby podeszły tutaj do Joachima. Zapraszam też dzisiaj starszych, ministrantów i lektorów też, ale zapraszam też starszych lektorów. Przydadzą nam się na chwilę. Chodźcie chłopaki, pomożecie nam. Raz, dwa. Dzisiaj potrzebujemy ekspertów. Chodźcie tutaj bliżej, pod światełko betlejemskie, którego jeszcze troszeczkę jest. Najpierw starszych lektorów, ty poproszę bliżej. Chłopaki, kto wczoraj wygrał mecz? Może wy wiecie. No, kto grał wczoraj? Tośka, nie wiesz. Dziewczyny też kibicują. Kto wygrał?
Argentyna.
O, całe szczęście. Chłopaki, wy jesteście ekspertami. Powiedzcie, kto jest najlepszym zawodnikiem w Argentynie? Mbappe, nie?
Argentynie Messi.
Messi. A jak się stało, że Messi stał się tak wielkim człowiekiem? No, kto opowie, kto wie, co, co takiego było ważnego? Jesteście ekspertami.
Miał marzenia
Co jeszcze?
i je spełniał.
No jeszcze dużo pracował, trenował.
No, coś więcej? Coś o rodzinie? No, kto mu pomaga? Co ojciec zrobił dla niego? Może pamiętacie? No, żeby mógł trenować.
Nie wiem, możliwe.
No, wysłał jakiś tam filmik, jak trenuje do Barcelony i oni go wtedy zaproponowali mu, że może tam będzie grał i Messi wtedy podpisał kontrakt na serwetce.
O właśnie, co jeszcze wiecie o jego, o nim? No, Janek, ty wiesz coś? No właśnie, to dobrze, że jesteście. Słuchajcie, dzisiaj sobie trochę powiemy, co to się stało, że Messi stał się tak wielkim człowiekiem. Otóż to, że jak się urodził, mówili, że urodził się z piłką u nogi i niemal od młodości zamiast kreskówek on oglądał piłk- mecze piłkarskie. Jak miał trzy lata, no to wtedy dostał pierwszą swoją futbolówkę. I jak miał cztery lata, to biegał już z chłopakami na boisku i ze starszymi od siebie. Potrafił przebiec całe boisko i mu tej piłki nie byli w stanie zabrać. Już wtedy, mimo to, że grał ze starszymi. Jego nauczyciel, Andrea Sosa, mówił o nim, że był taki szkolny plac, na którym on był właśnie królem, dlatego że z piłką przy nodze czuł się ważny, szczęśliwy. Tam był właśnie królem na tym boisku, ale dużo też czasu poświęcał na to, aby grać.
Kto mu pomógł? Tu mamy dziadka Joachima, jemu pomogła babcia, dlatego że babcia wstawiła się za nim i babcia Celia właśnie, ona namówiła rodziców, aby kupili mu pierwszą piłkę i żeby kupili mu buty piłkarskie. Więc zobaczcie, dziadkowie są dobrzy w naszym życiu czasami. Co zrobił jego ojciec? Ojciec kiedyś Leo Messi powiedział w jednym wywiadzie tak. Nigdy nie zapomnę ojcu tego, że poświęcił dla mnie całe swoje życie. A co zrobił jego ojciec? No właśnie on jest tym, który wyjechał z nim do Hiszpanii, też do Barcelony, po to, aby mógł realizować swoje marzenia wtedy, kiedy miał zaledwie jedenaście lat. Musieli się poświęcić, wydać dużo pieniędzy, no bo to z Argentyny do Hiszpanii kawał drogi, ale on to zrobił. Miał oczywiście też predyspozycje takie, dużo musiał się wyrzekać, aby na przykład szybko biegać. Wiecie, kto jest najszybszym człowiekiem na świecie, kto wiele wygrywa ostatnio? Eksperci. No,
Usain Bolt.
super. Właśnie i on na, dystan- na dystansie sto metrów biegnie z prędkością dziewiętnaście kilometrów na godzinę, a Messi na dystansie pięciu metrów jest w stanie rozpędzić się do dwudziestu kilometrów na godzinę, szybciej niż Usain Bolt na takim krótkim odcinku. Zobaczcie, że to jest coś ciekawe w historii Messiego, że jego rodzice się poświęcili dla niego, cała rodzina, aby miał ten sukces. I dzisiaj trochę w Ewangelii i w czytaniach też coś takiego jest. Bo w pierwszym czytaniu co rodzice zrobili dla swojego syna? Kto pamięta? No, pamiętacie? Było takie małżeństwo, które nie mogło mieć. Może Wojtek, który czytał. <laughs>
Dzieci nie mogło mieć? To co było dzisiaj na czytaniu?
Super, nie mogli mieć dzieci. I właśnie, i co, kogo zobaczyła ta pani? Matka, która potem okazało się, że miała dzieci. Kogo, co się tam stało? Zaczęła a... Anioła, już Kościół podpowiada. Zaczęła anioła i anioł powiedział tak: słuchaj, nie będziesz piła wina ani sycery i nie będziesz jadła nic nieczystego i będziesz miała syna. I urodził się Samson, który miał długie włosy, był bardzo mocarny i wybawiał ludzi z wielu opresji, bronił przed niebezpieczeństwami. Więc zobaczcie, że jego mama musiała się trochę poświęcić i bardzo dużo modliła się o tego syna. Tak samo w Ewangelii była podobna sytuacja. Kto był w Ewangelii? Taka, jaki miał problem ten, który był bohaterem dzisiejszej Ewangelii? Kto pamięta? Janek. Kto pomoże? Wojtek. No właśnie. Tosia?
Podobny problem jak w pierwszym czytaniu. Słuchajcie, nie mogli mieć dzieci. Był Zachariasz i Elżbieta. I oni, Zachariasz był ojcem, który też bardzo chciał mieć syna. I dużo, dużo się o niego modlił, mimo to, że był starszy. Co było ciekawe za Zachariaszem, że był też ojcem sprawiedliwym. To znaczy on i jego żona Elżbieta dbali o to, aby nie popełniać grzechów. Trzeba sobie trochę, trzeba się wyrzec też niektórych rzeczy, żeby tych grzechów nie popełniać, jak mamy pokusy na przykład, żeby w nie nie wejść. Oni dbali o tę swoją świętość. Messi musiał wyrzekać się wielu rzeczy, żeby grać w piłkę. Anna musiała się wyrzec wielu rzeczy, żeby modlić się i też, żeby potem urodzić syna Samsona. Więc zobaczcie, że Zachariasz też i Elżbieta są takie rzeczy czasami w naszym życiu, że aby coś osiągnąć, trzeba się czegoś wyrzec. I dzisiaj usłyszymy historię mędrców, którzy również wyrzekli się, no, podjęli pewien trud tego, aby podróżować po to, aby odkryć Jezusa. Posłuchajmy, co tam się wydarzyło.
Mędrcy. Mędrcy byli ludźmi bardzo religijnymi i szukali Boga. Pewnego dnia poszli za Jego wezwaniem. Z pewnością pamiętacie gwiazdę, którą zapowiedział prorok Balaam, gdy obserwował obóz izraelski na wschodzie i błogosławił lud Boży. Gdy narodził się Jezus, słowa tego proroctwa zostały spełnione. To Jezus był zapowiedzianą gwiazdą, a mędrcy mieli niezwykłą szansę odkryć Go jako pierwsi ludzie, którzy nie pochodzili z narodu izraelskiego. Ludzie przez wszystkie wieki czekali na objawienie się Boga, nie tylko w Izraelu, ale także w innych zakątkach świata. Mam nadzieję, że wy też na Niego czekacie. Co się stało, gdy mędrcy dotarli do Jerozolimy? Hmm. Zapanowało tam wielkie zamieszanie, ponieważ mędrcy nagle przestali widzieć gwiazdę i pytali, gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon.
Zamieszanie było tak duże, że wieść o mędrcach wypytujących o nowonarodzonego króla żydowskiego dotarła do króla Heroda. Wezwał ich do siebie, wypytał o wszystko i polecił wrócić, gdy znajdą dziecię, którego szukają. Herod bał się, że ten, o którym mówią mędrcy, odbierze mu władzę. Ale na szczęście nasi bohaterowie byli prowadzeni przez Boga i słuchali Jego wskazań.
Okej. Kogo odkryli mędrcy, jak wyruszyli w drogę? Hmm?
Pana Jezusa.
Dobrze. Odkryli Pana Jezusa. Zobaczcie, że kiedy człowiek podejmuje trud w swoim życiu, może odkryć coś pięknego. Oni podjęli trud tej wędrówki i e, spotkali Zbawiciela. A co musieli zrobić wcześniej, żeby być mądrymi? Żeby dobrą decyzję podjąć. To, co wy dzisiaj będziecie w szkole robić. Co robili?
Uczyli. Uczyli.
Myślałem, że ściągali, powiesz. <laughs> Uczyli się właśnie, żeby być mędrcem, trzeba podjąć trud nauki. Ile, Wojtek, się uczysz? Do matury się przygotowujesz dziennie?
Mm.
Mama tam siedzi, widziałem, nie kłam.
Cztery godziny.
No właśnie, zobaczcie, trzeba podjąć trud, żeby zostać mędrcem. Trzeba podjąć trud, żeby dojść do Pana Jezusa. W pierwszym czytaniu mama musiała podjąć trud, żeby urodzić Samsona i wyrzec się i wina, i sycery, i tak dalej. Zachariasz musiał podjąć trud modlitwy. Zobaczcie, i Messi też musiał podjąć trud, i jego rodzice musieli podjąć trud. Konkludując dzisiejsze, czyli podsumowując, w naszym życiu, żeby osiągnąć dobre cele i jeżeli jesteśmy gotowi wyrzekać się różnych rzeczy, to możemy naprawdę zobaczyć coś pięknego, wspaniałego. Po pierwsze, my możemy być mądrzy, a po drugie, możemy mądrze żyć i odkryć mądrego Boga, który chce nas kierować w naszym życiu. Pomyślmy dzisiaj o tym, chyba że komuś coś przychodzi do głowy. Czego w swoim życiu może się wyrzekać, tak aby odkryć coś piękniejszego i lepszego? Ktoś ma jakiś pomysł? Hmm? No na pewno i trud i modlitwy, i waszej nauki będzie dobrze owocował tym, że będziecie i wy mądrzejsi, a przez modlitwę będziecie bliżej Pana Jezusa. Dorośli też mają w swoim życiu takie rzeczy, których się wyrzekają dla was. Któraś może mama was dzisiaj budziła, może tata was tu przywiózł i inwestują w was dużo i to są dobre decyzje. Czy też dorośli inwestują w relacje z Bogiem i to potem też zaowocuje w ich życiu. Tak jak Anna na przykład, czy Zachariasz i Elżbieta mieli mądrych synów, dlatego że dużo im czasu poświęcili. Dzięki bardzo naszym ekspertom. Co, dobrzy eksperci?
Pomogli nam, nie? Nie?
Tak.
Pomogli. Dzięki ekspertom dzisiaj możecie wrócić na mnie. A jeszcze pomodlimy się razem. O, powstańmy teraz wszyscy. W jakiej intencji się dzisiaj pomodlimy? Za kogo?
Za dziadków.
Właśnie, za dziadków i za babcię prośmy, aby im Pan Bóg błogosławił, zwłaszcza że teraz będą pewnie dużo nam gotować i szykować na święta. Ciebie prosimy.
Za babcię.
Za nasze babcie, te, które żyją, te, które odeszły już do nieba, o dar życia wiecznego. Ciebie prosimy.
Za rodziców.
Za rodziców, za nasze rodzeństwo. Prosząc o to, aby Pan Bóg wynagradzał im trud wychowania, a rodzeństwu też błogosławił, jak żyją z nami. Ciebie prosimy.
O pokój na świecie, na Ukrainie, aby ustały wojny, konflikty zbrojne.
Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas.
Za wszystkich zmarłych z naszych rodzin.
Ciebie prosimy.
Za maturzystów.
Ciebie prosimy.
Za dusze w czyśćcu cierpiących.
Ciebie prosimy. A ty za kogo się pomodlisz? Za księży. O mądrość? Czy za tych, którzy, za tych, którzy uczą nas mądrości, co?
Tak.
Za naszych nauczycieli, których spotkamy dzisiaj. O cierpliwość dla nich. Ciebie prosimy.